A akceptujesz siebie? Jak możesz siebie akceptować właśnie, jak uciekasz na przykład w nałóg? Nie akceptujesz, nie chcesz się połączyć, nie akceptujesz matki w tobie i ojca w tobie. Tak, bo lewa strona to jest mama, prawa to jest tata. Albo jeszcze inaczej można patrzeć, że dół od połowy, od pasa w dół to jesteśmy w energii od mamy, czyli matka ziemia, a od pasa w górę jesteśmy połączeni z energią ojca, Stwórcy też. I teraz jeżeli ty jesteś odcięty i od matki, i od ojca, albo tylko od jednego, to znaczy, że żyjesz w nierównowadze, w dysharmonii i wtedy masz choroby, wtedy masz różne rzeczy ci się przytrafiają, jesteś toksyczny, bo nie masz połączenia z tą połową siebie, czyli masz brak kontaktu z tatą czy z mamą, a nawet jeśli nie żyje, gniewasz się na rodziców, masz jakieś żale i urazy z dzieciństwa, z okresu nastoletniego, z okresu dwudziestoparoletniego. Przeżywasz jakiś kryzys w życiu i nie wiesz, jak masz sobie z tym poradzić. A ja właśnie jestem od <laughs> przeprowadzenia cię przez ten kryzys. Budzisz się nagle, masz, nie wiem, czterdzieści parę, parę lat, czy trzydzieści parę lat, czy pięćdziesiąt parę lat i nagle przychodzi do ciebie, że budzisz, śpisz koło osoby, która jest ci obca, która w ogóle nie działa na ciebie, nie dotykacie się, już nie ma tej przyjemności z bliskości, nie ma w ogóle bliskości. I sobie myślisz, co się stało? Przecież kiedyś było fajnie, tak? Ale nie wiesz, co się stało, że teraz ta osoba jest ci obca, bo ty na przykład się przebudziłeś, przebudziłaś, czujesz się inaczej, a ta druga osoba gdzieś tam siedzi i czeka i śpi. I cię już to denerwuje, nie, nie rezonujecie ze sobą, nie ma rezonansu, jesteście na różnych wibracjach. I wtedy co się dzieje? Ty przeżywasz kryzys. Kryzys wieku średniego, kryzys tożsamości, kryzys seksualności. Jak to nazywasz? Każdy ma jakiś inny, albo kryzys pracy. Kiedy budzisz się nagle i pracujesz dwadzieścia lat czy dziesięć w jakiejś firmie i nagle dociera do ciebie pewnego ranka czy pewnego dnia, że to nie jest twoje, że ty chcesz robić coś innego, że ty już nie chcesz, żygasz tym, co robisz, ale nie umiesz wyjść z tej pracy, nie umiesz tego zmienić, bo nie widzisz tej perspektywy, nie widzisz tej przyszłości, że to jest dla ciebie możliwe. No i się męczysz, tak? Może być też kryzys egzystencjalny, że ty nagle się budzisz i po co ja żyję, tak? I w takich kryzysach ja ci właśnie pomogę. Czy kryzys ze znajomymi. Miałeś na przykład paczkę znajomych I nagle chodzisz na te imprezy z nimi, czy na te wyjazdy, czy na te majówki, czy na te kajaki i nagle dochodzisz do wniosku, że ty nie masz już z nimi o czym gadać, a jak chcesz coś innego powiedzieć, zrobić, to oni ci nie rozumieją. Czyli akceptują twoją wersję ciebie z przeszłości, na przykład dwadzieścia lat temu. Tak jak ja kiedyś się spotkałam z koleżankami ze studiów, no i kiedyś na studiach wiadomo, imprezy, palenie, picie. I ja, w koń-, ja przyszedł czas, kiedy to odstawiłam, tak? To imprezowanie. I spotkałam się z koleżankami po dziesięciu latach mniej więcej od czasów studiów i one pamiętały tamtą moją wersję z przeszłości i często i chcą mnie wyciągnąć na imprezę, częstują mnie papierosami, a ja już nie chcę, dziękuję. Ja jestem inną osobą, więc ja nie rezonuję z tamtymi starymi znajomymi. I jeśli też jesteś w takiej sytuacji, że budzisz się i stwierdzasz, że z tamtymi znajomymi starymi to ty już nie rezonujesz, że oni tylko narzekają albo tylko chlają, tak, że tak powiem. Że nie można z nimi nic zrobić, że nie można na nich liczyć, można tylko sobie ponarzekać. To wtedy budzi się w tobie ta chęć, że gdzie są inni ludzie dla mnie, ja już do tego towarzystwa nie pasuję. I wtedy też możesz przyjść na taką terapię, aby przejść ten swój kryzys. Ja cię przeprowadzę z punktu, w którym jesteś, do takiego, w którym chcesz być. Ale też potrzebujesz się nauczyć odpuszczać, bo jeżeli nie będzie tego odpuszczania, jak będziesz się trzymać tych starych znajomych, to oni będą cię blokować.